Hej, witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Już jest późno, serio, czego nie lubię po alkoholu, to dnia następnego, w którym w zależności od ilości tego alkoholu albo umierasz, albo leżysz i odpoczywasz. W tym momencie jest spoko, no ale <laughs> obudziłem się o godzinie 14, co i tak jest niezłym wynikiem, pomyślałem, że będę spał mniej więcej do 16, patrząc na to, że o 5 poszedłem spać. No, po wstaniu już zasnąć dalej nie mogłem, ale co jest jeszcze bardzo istotne, cały dzień nie miałem energii po prostu na nic i to jest w tym wszystkim najgorsze, że teoretycznie możesz coś robić, ale nie masz energii w ogóle, żeby zrobić cokolwiek innego niż myślenie o czymś. No ale w końcu coś robię. Zaczynam działać z tą przeglądarką Arc. Na ten moment ciekawa, w sensie musiałbym tak z niej pokorzystać z tydzień, 2 tygodnie, żeby się do niej przyzwyczaić, bo wygląda serio... Wygląda mniej więcej właśnie w ten sposób. Dla porównania zwykła przeglądarka Chrome wygląda tak. Tutaj jest pasek zadań, tutaj jest pasek zakładek i tutaj jest cały kontekst. Natomiast w tej przeglądarce Arc wygląda to tak, że z boku jest wszystko, czyli tutaj są ulubione rzeczy. W moim wypadku są to rzeczy od Google'a, między innymi Gmail, kalendarz, Sheetsy, dokumenty i dysk. Co jest jeszcze ciekawsze, jak pojawia się kropka, to znaczy, że jest po prostu jakieś powiadomienie. I wystarczy, że się najedzie i można zobaczyć, jakie przyszło powiadomienie na przykład na maila. W przypadku tutaj nie mam bezpośrednio takiej możliwości i musiałbym wchodzić w maila, żeby zobaczyć, czy zostało coś wysłane, czy nie. Sam czas ładowania tego Gmaila zajmuje trochę czasu, więc jest to nie do końca produktywne. No ale widać, że to działa, czyli w sensie to, że się najeżdża i widać, co zostało wysłane, działa, bo tutaj jest dokładnie to samo. No i dalej tutaj są te właśnie zakładki, tu jest notatka, do której zaraz przejdziemy i tu są na samym, samym dole wszystkie okna, które są pootwierane. Na ten moment mam tylko Twittera, żeby zaprezentować, jak to wygląda, jak to działa. Co do notatki, jest możliwość tworzenia szybkich notatek. No, nawet jest informacja, że po 12 godzinach są archiwizowane wszystkie, wszystkie, wszystkie zakładki i tak dalej. Więc też ciekawe. A co do notatek, jest to opcja, że można skrótem klawiszowym, ale ja akurat właśnie w tym skrócie klawiszowym nowej notatki mam otwarcie Notionu, więc jeżeli chciałbym korzystać z notatek, to musiałbym po prostu ręcznie to klikać i pojawiałaby się nowa notatka, która też tutaj będzie widoczna. Jednakże, czy będę z tego korzystał? Nie wiem, bo mam przecież swój miejsce na Discordzie, gdzie też mam do wyboru notatki. W sensie miejsce do zapisywania notatek, do których później mogę sobie wrócić w każdym momencie. I jeszcze jedna bardzo ważna <laughs> informacja. Jest możliwość tworzenia space, czyli przestrzeni. Tu mam na przykład napis newsletter I chciałem po prostu zobaczyć, jak to wygląda. To będzie takie główne do pracy. Tu będzie do pisania newslettera, który będzie już niedługo, bo planuję w przyszłym tygodniu ruszyć z newsletterem sozoniuk.pl. Na ten moment mogę powiedzieć, że wygląda to serio mega obiecująco i mega spoko. Tylko, no, tak jak mówiłem, jest to kwestia tygodnia, 2 tygodni przyzwyczajenia się do nowej przeglądarki. Ale serio zapowiada się mega fajnie. Co jest bardzo istotne, jest tu możliwość przeniesienia wszystkiego z twojej starej przeglądarki. Czyli jeżeli tak jak ja, korzystałeś wcześniej z Chroma albo z Safari, no to wszystkie dane, czyli rozszerzenia, wszystkie zakładki, wszystkie jakieś tam informacje, które były zawarte w tle, możesz automatycznie przerzucić. W sensie nawet nie ty. Po prostu klikasz, że chcesz przenieść wszystko i serio przenosi, więc z tego jestem serio bardzo, bardzo, bardzo zadowolony. W przyszłych dniach i prawdopodobnie też tygodniach, bo chcę zostać z tym na nieco dłużej, powiem Ci, jak mi się z tego korzysta, jakie nowe feature'y zobaczyłem i będę robił Ci takie update'y co parę dni. Przy okazji powiem Ci też, policzyłem dzisiaj wszystkie makro z shake'a, który sobie robię tak mniej więcej na co dzień i tutaj wiadomo, te proporcje mogą być różne, bo nie zawsze daję 250 gramów bananów, nie zawsze daję 70 gramów. To w zależności od tego, jaką konsystencję, jaki smak chcę uzyskać, daję albo mniej, albo więcej, ale dzisiejszy shake miał ponad 1500 kalorii i 75 gramów białka, do tego 70 gram tłuszczy i 170 węglowodanów. Także to jest dla mnie bardzo ciekawe, bo autentycznie wcześniej nie liczyłem makro. Jedynie co liczyłem w tym shake'u to ilość kalorii, jaką spożywam, a nie makro, więc tu akurat jestem zadowolony z tego, że ten shake ma tyle białka. Serio. To jest akurat mega spoko. I szczerze, tak serio szczerze, myślałem, że ma dużo więcej tłuszczy ze względu na te masło orzechowe, które dodaję. No a się okazuje, że jednak nie jest tego aż tak dużo. W sensie, no jest dużo, bo 70 gram, ale still myślałem, że jest tu około 100 gram, a nie 70. Przy okazji, nawiązując jeszcze do wczorajszej osiemnastki, która swoją drogą była serio mega spoko, taką moją jedną cechę charakteru. I mianowicie jest to po prostu fakt tego, że kocham rozmawiać. Serio, jakby może zdążyłeś już to zauważyć i fakt też tego, czy co ja mam z tym, że fakt tego? Mniejsza. Wspominałem o podcaście, bo lubię mówić, tak jak przed chwilą powiedziałem, dlatego między innymi będzie podcast, jak są jakieś imprezy i tak dalej, to pomimo, wiadomo, zabawy i tego typu rzeczy, kocham rozmawiać z ludźmi na imprezie. Serio, dużo lepiej się czuję, dużo lepiej spędza mi się czas, jak jestem w jakimś jednym miejscu, na jakiejś imprezie, rozmawiam jeden na jeden z kimś. Jakby może nie było tak na studniówce. Na studniówce serio bawiłem się świetnie, Ale na osiemnastce wczoraj dwie ostatnie godziny przesiedziałem i nawet nie wiedziałem, kiedy minęły. Tak dobrej rozmowy nie miałem nigdy w życiu jak wczoraj. I głównie to właśnie uratowało moją opinię o wczorajszej osiemnastce. No ale też poza tym było po prostu świetnie. Żeby ci mniej więcej zobrazować, jak mocno rozmowa <laughs> wczorajsza weszła, to dosłownie nie wiemy, w którym momencie, ale nagle słyszymy, że muzyka przestaje grać, obracamy się dookoła, a już nikogo nie ma. Serio, zostały tylko solenizantka i tak naprawdę trzy koleżanki z, nie wiem, 30 osób. Także no, to taka ciekawostka, fakt, cecha charakteru moja, czyli kocham rozmawiać i przy okazji też poznawać nowych ludzi. Może tego nie widać, może jeszcze o tym nie wiedziałeś, ale serio uwielbiam poznawać nowe osoby. Co najważniejsze, jest to bardzo przydatne w tym, co robię i w tym, co zamierzam po prostu robić w przyszłości. Bardzo krótko, bardzo szybko dzisiaj, no ale tak jak wspominałem, dużą, znaczną część dnia po prostu odpoczywałem. Dziękuję bardzo, do zobaczenia jutro, jak zawsze w kolejnym odcinku vloga. Cześć.